In the eighties, strange things happened everywhere. Kiedy w dwa tysiące szesnastym roku na ekranach telewizorów pojawił się wielki hit Netflixa, serial Stranger Things, nie tylko przywrócił on do łask kino przygodowe z dziećmi w rolach głównych, ale nastąpiła wręcz eksplozja zainteresowania tego typu estetyką, czyli latami osiemdziesiątymi i dziewięćdziesiątymi w różnych sferach popkultury. Świat znany z The Goonies czy E T wkroczył do kina, muzyki oraz gier R P G. Według mnie tytuły takie jak Tales from the Loop czy Kids on Bikes zapewne nigdy by nie powstały lub jak w przypadku tego pierwszego nie zyskałyby takiej popularności, gdyby nie kino dziecięcej przygody. Dziś jednak opowiem Wam o grze, do której napisania Stranger Things przyczynił się dosłownie. Eric Blot, jeden z autorów i główny pomysłodawca gry, po obejrzeniu kilku pierwszych odcinków serialu złapał bowiem za zeszyt i w ciągu tej samej nocy zapisał trzydzieści stron notatek, które później stały się podstawą do stworzenia gry Dark Places and Demogorgons, na której recenzję zapraszam. Dark Places and Demogorgons to gra O S R, w której wcielamy się w uczniów szkoły średniej, high school, z niewielkiego amerykańskiego miasteczka Jeffersontown w Kentucky. Rzecz dzieje się w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Oczywiście nasi bohaterowie będą mierzyć się z czymś więcej niż tylko z kłopotami okresu dorastania, albowiem jest to gra przygodowa z elementami mystery i horroru, ale o tym za chwilę. Moje wydanie gry to druk na żądanie z drive-thru w twardej oprawie i coś muszę powiedzieć o tej okładce. Ona nie powinna tak wyglądać. Ta książka ma okładkę ciemnoniebieską, granatową, taką mroczną, tajemniczą, niepokojącą, a to, to jest szare, blade, mdłe, nijakie. I ja wiedziałem, że Drive-Thru ma problem z drukowaniem kolorów na niektórych, y, hardcoverach, bo nawet sam autor, y, Eric Bloat o tym informował na jednym ze swoich, y, filmików na YouTubie i pokazywał, czym się różni, czym się różnią kolory na okładce twardej i na okładce miękkiej, no ale tamta okładka była po prostu nieco bardziej blada i lekko jakby zamglona, no ale nie taka jak ta, która przyszła do mnie. No ale trudno, jest jak jest i mimo, że ja oceniam książki po okładkach, ale o tym może opowiem przy innej sytuacji, no to już niech tak zostanie. Nie będę zwracał tej książki, koniec końców liczy się to, co jest wewnątrz.
Gra jest wydana w moim ulubionym O S R-owym formacie Digest Size, czyli sześć na dziewięć cali i ma dwieście stron. I wewnątrz jest cała czarno-biała. Zdobią ją w większości fajne ilustracje, trochę takie przypominające rysunki jakby jakiegoś ucznia, który fascynuje się komiksami, ym, oraz posiada trochę zdjęć, przedruków zdjęć z roczników szkolnych i prywatnych zbiorów autorów. Autorów bowiem jest dwóch, wspomniany wcześniej Eric Bloat oraz jego przyjaciel z czasów dzieciństwa Josh Palmer. Aha, e, warto dodać, że gra ta została ufundowana na Kickstarterze i miała tam jeszcze jedną okładkę do wyboru. E, czerwoną z taką bestią, Demogorgonem na okładce i bardziej stylizowaną na taki retro Dungeons and Dragons Red Box. No dobrze, ale możecie zapytać, co jest takiego wyjątkowego w tej grze? Wyjątkowego może i nic. Chyba że tak jak ja uważacie, iż lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte to był wyjątkowy czas. Czas magiczny i niepowtarzalny, mający jakiś czar, którego nie da się wytłumaczyć tylko tym, że jagódki nostalgii wjechały za mocno. E, wszak Stranger Things to serial uwielbiany nie tylko przez ludzi czterdzieści plus. Jeśli więc czujecie jakąś, jakąkolwiek sympatię czy fascynację lub zwyczajnie podoba wam się koloryt i styl tamtych dni, no to tutaj znajdziecie wszystko to podane w taki sposób, w jaki podaje się jajka na bekonie w barze u Nomada przy Taylor's Road w J-Town. Szybko, tradycyjnie i dokładnie tak, jak powinny smakować. Bo ta gra wykorzystuje absolutnie wszystkie tropy i klisze, jakie znamy. I to wykorzystuje doskonale. Począwszy od samego miasteczka, jego okolic, ludzi, miejsc, przez klasy postaci, a na przygodach kończąc. Jeśli tak jak ja znacie i lubicie kino z schyłku dwudziestego wieku, klasyki takie jak Goonies, E T, Lost Boys czy nawet Fright Night, no to odnajdziecie się tutaj z miejsca. Ja po przeczytaniu tego podręcznika czułem się, jakbym znał to miejsce od zawsze. I w odróżnieniu od filmu, gdzie bierzemy bierny udział w wydarzeniach, tutaj to my stajemy naprzeciwko tajemnicy i niebezpieczeństwa. Jako dzieciaki z Jeffersontown High School kojarzycie film y, Oni z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku? It Kinga albo coś nowszego, Super osiem J J Abramsa? Jak nie znacie, to absolutnie do nadrobienia. Mm, lub Upiorne opowieści po zmroku? Tego akurat nie będę wam polecał do nadrobienia. Nieważne, w każdym bądź razie to jest właśnie klimat Dark Places and Demogorgons. Mechanika gry to klasyczny O S R-owy silnik z małym twistem. Autor nazywa tę wersję mechaniki znaną z D and D B X mianem Survive This.
W grze mamy sześć typowych dla dedekowych klonów cech, a modyfikatory, jakie dają, są od minus trzy do trzy oraz jedną dodatkową cechę Survival. Ta cecha pozwala nam powtarzać nieudane rzuty. Obniżamy wtedy za każdym razem jej wartość o jeden, jednak to jest cecha ruchoma, ona się regeneruje z prędkością jednego punktu na sesję. Więc trzeba mieć to na uwadze, żeby za szybko nie wystrzelać się z tych punktów przetrwania. Małą zmianę mamy też w rzutach obronnych, no bo zamiast dedekowych rzutów na czary, zionięcia, różdżki, petryfikacje i inne takie, w grze mamy rzuty obronne na odwagę, krytyczne obrażenia, śmierć, mental, czyli takie obrażenia umysłowe oraz trucizny. Zanim wybierzemy klasę postaci, możemy jeszcze rzucić opcjonalnie na background naszej postaci. Jest to zwykła tabelka K sto i daje nam takie pojedyncze elementy, które możemy wpleść w historię postaci lub w jakiś sposób dzięki nim zmienić jej wizerunek albo zachowanie. Jest tam masa najróżniejszych tropów. Na przykład jesteś uczniem z wymiany z Polski, mówisz w dwóch językach, ale ludzie często opowiadają obraźliwe dowcipy o inteligencji twoich rodaków. Albo twoi rodzice to straszni rasiści. Albo posiadasz basen i każdy chce spędzać wolny czas z, z tobą w twoim ogrodzie. Zyskujesz plus jeden do charyzmy. I już. Dobra, klasy postaci, bo to jest chyba najfajniejsze. Jest ich pięć, ale tak naprawdę to piętnaście, gdyż teoretycznie mamy tylko The Brain, Athlete, The Outsider, Popular i Rebel, ale każda z tych klas ma trzy podklasy i to z nich wybieramy, kim konkretnie chcemy grać. I teraz przypomnijcie sobie jakikolwiek amerykański film o młodzieży i szkole. No dobra, jakikolwiek poza tym. I przypomnijcie sobie archetypy, jakie tam występowały. Przystojniacy ze szkolnej drużyny, popularne laski cheerleaderki, goście z koła naukowego, zbuntowane gotki, pankowcy, nerdzi, skejci, łobuzy, frajerzy. Wszystko to mamy w tej grze. Karate Kida też. Klasa postaci wpływa na to, iż każda startuje z trochę innymi umiejętnościami. Tak, w Dark Places and Demogorgons mamy uproszczone umiejętności. Startuje z innym ekwipunkiem startowym i innymi opcjami rozwoju, bowiem co level otrzymujemy tutaj coś jakby perka, taką specjalną zdolność, odpowiednią do naszej klasy. Leveli tak swoją drogą jest tylko pięć, przynajmniej w podstawowej wersji gry.
Zasady używania wspomnianych umiejętności są bardzo proste. Opierają się na rzucie K dwadzieścia, tak jak w mechanice D dwadzieścia. Mamy target number i musimy go osiągnąć lub rzucić więcej w teście. W ekwipunku opisano tylko kilka rzeczy. Również lista broni oraz pancerzy nie powala, no ale przecież uczeń jakiejś zapierdziałej dziury w Kentucky nie kupi sobie nie wiadomo jak specjalistycznego sprzętu. W grze natomiast zastosowano jeden z moich ulubionych sposobów rozwiązywania problemu niszczenia lub wyczerpywania się ekwipunku. Mamy na przykład latarkę. Gdy używamy jej, to mistrz gry może kazać nam rzucić kością. Zawsze zaczynamy od kości K dziesięć. I jeżeli wypadnie nam jeden, dwa lub trzy, to przedmiot się zużył lub wyczerpał. Jak wypadnie więcej, to nic się nie stało, używamy jej dalej. Kiedy przedmiot się zużył lub wyczerpał, obniża nam się kość do K osiem. I znowu w pewnym momencie mistrz gry każe nam to testować i znów jeśli wypadnie jeden, dwa lub trzy, to spada nam do kości K sześć, potem do kości K cztery, a potem jest wyczerpana lub zniszczona. Ja naprawdę bardzo lubię tę metodę i często stosuję ją w różnych grach O S R. Sporo miejsca poświęcono temu, jak i za co przyznawać pedeki. Wiadomo, to nie jest Dungeons and Dragons, nie dostaje się doświadczenia za zabite potwory i złoto, więc mamy listę rzeczy, które są nagradzane. Ukończenie sesji, spotkania z wrogami i walka jako dodatek, nie jako główna rzecz, za którą się tu zgarnia pedeki. Odgrywanie postaci, rozwiązywanie zagadek, akty niezwykłej odwagi i tak dalej, i tak dalej. No i punkty tutaj liczy się w skali jeden, dwa, trzy, pięć, a nie w skali tysiąc, dwa, trzy, czternaście tysięcy. W podręczniku mamy zestaw kompletnych, gotowych postaci, chyba każdą dostępną klasę, gdybyśmy chcieli zagrać na szybko bez losowania, oraz opis przykładowej rozgrywki. Całkiem dobry opis. I pierwszą część podręcznika kończy tabela nineties versus Today, czyli jak to było w latach dziewięćdziesiątych, a jak jest dzisiaj. I to jest świetna rzecz. Sam się uśmiechałem do siebie nieraz, gdy czytałem, jak te czasy się zmieniły. To się na pewno przyda młodszym graczom, ale nie tylko młodszym graczom, bo teraz już tak jest, że z przyzwyczajenia zamiast, nie wiem, szukać czegoś na papierowej mapie kupionej na stacji benzynowej, chcielibyśmy sprawdzić coś w G P S-ie. Albo jakiejś interesującej informacji szukać w Google'ach zamiast w opasłej sześciotomowej encyklopedii. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Pomaga wyobrazić sobie i przenieść się w te czasy trzy dekady wstecz. Tak by the way, wiedzieliście, że w latach dziewięćdziesiątych M T V puszczało muzykę?
Na tym kończy się część dla graczy i zaczyna ta dla mistrzów gry. No i na początek podstawy mechaniki, która tak naprawdę łączy ze sobą klasyczne elementy z Old D and D z kilkoma współczesnymi, takimi jak to testowanie umiejętności kością K dwadzieścia, o której już wspomniałem, czy testami z ułatwieniem i utrudnieniem znanymi z piątej edycji. W zasadzie nic tutaj nowego nie mamy. Jeśli graliśmy w więcej niż dwie gry spod znaku podziemi skrzydlatych jaszczurek z syndromem Boga, to odnajdziemy się w tej mechanice bez problemu. Ciekawsze rzeczy zaczynają się potem. Autorzy piszą troszkę o takich elementach jak zjawiska paranormalne, rytuały, magia, okultyzm oraz jak to wszystko ugryźć w grze. Dorzucają też psionikę i kilka klas takich psioników właśnie, co daje możliwość stworzenia sobie bohatera będącego połączeniem Nastki i yy, X-Menów. Nie, no dobra, z X-Menami przesadzam. Bardziej mm, Carrie Stephena Kinga, coś takiego. A potem mamy zarysowane zahaczki fabularne oparte na klasycznych popkulturowych tropach. W zasadzie to nawet nie zahaczki, bo to są pomysły opisane dość obszernie. Wszystkie, na, czy każdy na kilku stronach, razem ze statystykami głównego potwora lub antagonisty, więc to nawet bardziej szkice przygód. Jest ich jedenaście i są najróżniejsze. Czupakabra, koźlo człowiek nawiedzający okoliczne lasy, gremliny, Mothman, morderca zabijający w sennych koszmarach, wilkołak, obca forma życia, potwór w jeziorze. Pomysłów jest naprawdę dużo, każdy z jednej strony znany, a z drugiej ukazany tak, żeby i zaciekawić, i wprowadzić coś nowego. A ten urban legend o tym koźlogłowym człowieku to jest tak swoją drogą historia z rodzinnych stron autorów miasteczka Jefferson w Kentucky. Podręcznik daje nam oczywiście też przeciwników, czyli bestiariusz, zarówno ludzki, jak i nieludzki. Jest on naprawdę długi, a dodatkowo kończy się tabelami do losowego tworzenia wrogów, zarówno potworów, jak i ludzi. Jak to w O S R-ach bywa, tabele losowań wszelakich rządzą, a te są naprawdę dobre. Opis domyślnego settingu miasteczka J-Town wraz z ciekawymi N P C-ami zamyka książkę. Jest on krótki, w formie jednego, dwóch zdań o każdym ciekawym miejscu w jednej z kilku dzielnic miasta, ale są to opisy na tyle chwytliwe, że wystarczają na start. A zaraz potem możemy sięgnąć po dodatek, kompletny przewodnik po mieście, o którym powiem za chwilę.
Podsumowując Dark Places and Demogorgons. Lubicie młodzieżowe kino nowej przygody, połączone z tajemnicą, horrorem, sci-fi? No to odnajdziecie się tutaj jak w domu. Zanim przejdę do oceny, to wspomnę jeszcze o dodatkach do tej gry, bo zostało ich wydanych kilkanaście, z których posiadam prawie wszystkie, to znaczy w fizycznej formie posiadam prawie wszystkie, no bo w P D F-ach udało mi się zdobyć każdy z nich. I nie posiadam Santa Muerte Setting Guide, który jest podręcznikiem o mieście w Kalifornii, gdzie istnieje największy wskaźnik zaginięć w U S A. I wystarczy tylko przeczytać sekwencję otwierającą podręcznik, cytat z Lost Boys: Sleep all day, party all night, never grow old, never die. It's fun to be a vampire. Żeby wiedzieć, w jakie realia nas przenosi ten setting. W podręczniku poza wieloma innymi rzeczami mamy oczywiście dodatkowe klasy postaci, z których mi przypadła do gustu Final Girl, osoba, która przeżyła jakieś traumatyczne wydarzenia i teraz jest zawsze przygotowana, oraz Revenant, czyli Revenant? Revenant?
Revenants. Revenant.
Czyli przywrócony do życia człowiek, który zanim zazna spokoju, musi spełnić jakąś ważną misję. Eric Draven, The Crow. Drugim nieposiadanym przeze mnie jest Holiday Special, gdzie jest dziewięć fabularnych szkiców przygód, mniej lub bardziej związanych z różnymi świętami i przerwami od szkoły. Fajna, klimatyczna broszurka na takiego jednostrzała właśnie wtedy, kiedy jakaś przerwa od szkoły się naszym bohaterom przydarzyła. Trzecim, którego nie mam, jest Martial Arts Mayhem, który, jak wskazuje sama nazwa, skupia się na sztukach walki. Opisuje różne szkoły walki, daje nowe profesje, takie jak Teen Ninja i tak dalej, i tak dalej. No i ostatni nieobecny to bardzo krótki, czternastostronicowy Animal Bestiary. Chyba nie muszę wyjaśnić, czym on jest. Posiadam zaś siedem innych i o każdym z nich dosłownie o jednym albo dwa zdania powiem. Player Options and G M Guide. To, jak mówi sama nazwa, rozwinięcie zasad dla graczy i pomocnik dla mistrzów gry. Mamy tutaj masę nowych klas postaci, możliwość rozwinięcia ich do siódmego levelu, dużo o magii wraz z czarującymi profesjami, czarującymi profesjami, no. Opcjonalne zasady gry, rozwinięty cennik i dużo, dużo różnorakich tabel.
Drugim z grubych dodatków jest Jeffersontown Setting Guide. No i to nic innego jak dokładny opis rodzinnego J-Town. Naprawdę bardzo fajna książka, będąca prawdziwą kopalnią pomysłów. Dziesiątki miejsc i osób, mapy, opisy, pomysły na przygody, zahaczki, lokalne legendy. To jest coś takiego, co możecie spokojnie wykorzystać nie tylko w Dark Places and Demogorgons, ale w każdej grze modern fantasy tak naprawdę. Ponad sto czterdzieści stron czystego er pe gowego mięska. Trzecim grubym dodatkiem jest Cryptid Manual i absolutnie go uwielbiam. Ale ponieważ ja chcę zrobić film o ciekawych O S R-owych bestiariuszach, to wtedy go zaprezentuję dokładnie. Teraz tylko powiem, że jest bardzo fajnie zrobiony, ma kapitalny layout i ilustracje, jest przede wszystkim strasznie klimatyczny i mimo że stosunkowo drogi, bo na DriveThru jest do kupienia jedynie w twardej oprawie i kolorowym druku, to ja zupełnie nie żałuję, że go nabyłem. No i na koniec ta seria cienkich, kilkudziesięciostronicowych dodatków poświęconych wampirom, wilkołakom, duchom i kosmitom. Każdy z nich rozwija odpowiednie zagadnienie, daje klasy, klasy postaci, N P C-ów, pomysły na przygody, potwory i tak dalej, i tak dalej. I zgadnijcie, który jest mój ulubiony? No dobra, ale w tych czterech, do tych czterech tak jakby czegoś jeszcze brakuje. Takiego bardzo popularnego, popkulturowego motywu, który no teraz też, ale pa-, parę lat temu był niezwykle popularny. Zombie. Nie mamy tutaj zombie, aż się prosi, żeby dodać do tych czterech jeszcze zombie. Eric Bloat napisał już wcześniej grę o zombie na tym samym silniku mechanicznym i jest to Survive This Zombie. Dużo wcześniej wydał też taki mały bestiariusz o zombiakach do White Boxa, więc mając te wydawnictwa mam komplet. I to jest jedna z tych rzeczy, za które uwielbiam O S R-y oparte na Old D and D, za ich modularność, za to, że mogę mieszać, łączyć, zapożyczać elementy z różnych produkcji i to wszystko bez żadnej konieczności przerabiania czy wymyślania czegoś nowego. Potwór z tego, profesja z tamtego, zaklęcie z jeszcze innego i to ze sobą świetnie działa. Wracając jednak do Dark Places and Demogorgons. Na DriveThru R P G kosztuje dziesięć dolarów za P D F a, dwanaście pięćdziesiąt za, y, druk na żądanie w miękkiej oprawie i dziewiętnaście pięćdziesiąt za oprawę twardą. Jest to oczywiście stan na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Kiedyś pamiętam, że ten tytuł był też dostępny na lulu kropka com, ale ja już tam dawno nie zaglądam, dlatego że praktycznie zawsze koszty przesyłki są dużo większe niż zamówiony produkt, więc no po prostu sorry, nie dziękuję.
Jednak jakość druku z Lulu zawsze była według mnie trochę lepsza niż z Drive-Thru, więc możecie sprawdzić. A czy sprawdzić warto? Zdecydowanie tak. W mojej skali ta gra otrzymuje K dziesięć, a do tego daję jej jeszcze modyfikator plus dwa po pierwsze za te wszystkie dodatki, które sprawiają, że jak ktoś wsiąknie w grę, to ma materiału na lata grania, oraz za klimat. Klimat lat, w których jako dziesięciolatek, co dziś jest nie do pomyślenia, siedząc nocami, pochłaniałem na V H S-ach dziesiątki filmów, z których olbrzymia ilość była niczym wypisz, wymaluj scenariusz na przygodę właśnie do Dark Places and Demogorgons. A już jeżeli jesteście er pe gowcami takimi około czterdziestki, jak ja, i pamiętacie tamte czasy, no to serio, to jest coś, co naprawdę warto przeczytać, bo gwarantuję, że wielu z Was się to bardzo spodoba. Na dziś to by było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie materiału. Jeżeli Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapkach, o subach. Jeżeli macie ochotę, to także o komentarzach. To naprawdę bardzo pomaga w rozwoju kanału i motywuje do pracy. A tymczasem życzę samych udanych sesji i do zobaczenia na kanale.